A u nas dzisiaj nie tylko kalendarz adwentowy, moi drodzy, ale również i kalendarz księżycowy. I to w odnośnie tego, jak pielęgnować nasze brwi. Podobno ma to ogromne znaczenie, kiedy je regulować i jak to robić. I to zależy od faz księżyca. No to właśnie teraz już porozmawiamy z Iwoną Karyś, kosmetyczką. Witaj serdecznie.
Dzień dobry.
No to co takiego jest w tym kalendarzu księżycowym? Na czym to polega?
Głównie chodzi o to, że istnieją takie dni, w których bodziec, czyli podcinanie bądź usuwanie włosa, powoduje jego powrót bądź zaprzestanie odrastania.
Czyli możemy wyrwać na przykład, tak, no bo wyrywamy czasami te włoski, które są niesforne w brwiach, w jakimś takim momencie fazy księżyca, że on nam już nie odrośnie?
Tak, istnieją takie dni stopujące. Podział księżycowy jest bardzo złożony. To nie wygląda to tak, że tylko przed pełnią istnieje taki dzień pobudzeniowy. Tak samo dzieje się, jeżeli podzielimy ten cały cykl księżycowy na 2,5-dniowe ascendenty. I one mają największy wpływ na pogodę, na to, jak reagują dzieci, na to, co się dzieje w otoczeniu. Ja jestem głównym obserwatorem w ogóle ludzkości, ale też natury. Czyli pogoda tak samo wpływa na to. Jeśli chodzi o brwi, wygląda to w ten sposób, że brew, która jest usuwana, czyli włos, generalnie nawet ten na głowie, jeżeli jest usuwana pensetą z meszkiem włosowym, to ten bodziec do skóry idzie taki stop. Żeby pobudzić nawet kobiety 80-letnie, które do mnie przyszły, totalnie bez włosa, po prostu łysiuteńkie. Ale istnieje tak zwana androgeniczność, czyli omeszałość policzka, skroni, żuchwy i wówczas, jeżeli użyjemy takich nożyczek maluteńkich, do paznokci, ale specjalistycznych, czyli podkręconych i bardzo precyzyjnych, podcinając taki meszek w odpowiedni dzień, zaczyna więcej tego meszku narastać i to powoduje wskakiwanie w tą linię kostną włosa.
Do paznokci takie. Mhm. Naprawdę? Ale ten meszek gdzie podcinamy tutaj na linii żuchwy, czy tutaj?
Nie, podcinamy go w okolicach brwi, dookoła.
No właśnie. Okej.
Człowiek jest tak skonstruowany, że jedną brew ma wyżej owłosioną. Dużo ludzi tego nie wie, że ta linia jest ciasno dopasowana i wygląda to tak, jakby brew była po prostu jedna wyżej, druga niżej. Jeśli nie usuniemy tego w sposób harmonijny, w takim znaczeniu, że znajdziemy środek tego owłosienia, to powoli usuwamy ten tył. Czyli jedna jest krótsza, druga jest dłuższa i wiele osób to obserwuje.
Ja pamiętam, chyba tak mi się wydaje, że na przykład kiedy jest pełnia, to dobrze jest podcinać włosy, bo one dobrze rosną. Nie wiem, czy to się odnosi też do brwi, czy coś pomyliłam.
Dokładnie. Są właśnie te dni, już to jest sprawdzone przez wiele osób, którym o tym powiedziałam. Tak samo na sobie to sprawdziłam. Włosy moje nie są w takiej mocnej kondycji, ale podcinanie w odpowiednie dni wzmocniło je. Przede wszystkim też widzę to po swojej młodszej po prostu córeczce.
Mhm. To kiedy w takim razie podcinać, wyrywać te brwi, regulować te brwi, żeby też na przykład niektórzy odczuwają ogromny ból. Czy to też zależy od faz księżyca?
Tak, ale głównie od techniki usunięcia. Jeżeli palce kosmetyczki będą dobrze napinać skórę, tak, oczywiście.
Mhm. A możesz pokazać właśnie naszej modelce?
Jeżeli Oprzemy dokładnie na twarzy i naciągniemy skórę. Wiele kobiet, które do mnie przychodzi, zadziwiająco stwierdza, że nie boli. Jestem w ogóle pomysłodawcą tej techniki, nie samego przycięcia, tak jak to tutaj mogę pokazać. Można też wciąć nawet czarny włos tak pięknie, precyzyjnie, że nie powstanie taka kropeczka. Natomiast sięgając tu po pensetę,
A właśnie dlaczego przycinasz, a nie wyrywasz pensetą?
wyrywam tylko takie naprawdę najdłuższe, jeżeli już mam odbudowaną brew, natomiast przycinam i usuwam właśnie naciągając precyzyjnie. To jest w zasadzie bezbolesne. Tutaj można zapytać tylko osoby, która siedzi, czy faktycznie odczuwa jakikolwiek ból, ale no, trzeba to sprawdzić, żeby przekonać się, że faktycznie palce.
Boli czy nie? Nie.
Chodzi o naciąg skóry, czyli jeżeli odpowiednio praca moich dłoni napiętych będzie przesuwać się po skórze, to bezboleśność będzie minimalna, znaczy bolesność będzie minimalna, a osiągniemy takie zadziwiające stwierdzenia. Proszę pani, pani to już zrobiła. Ja cały czas doświadczam tego w gabinecie.
Mhm. Są osoby, które przycinają z długości brwi. To ma sens?
Tak, są genetyki płaskie jak moja, są takie genetyki właśnie jak tutaj pokażę, dłuższy włos. Jeżeli byśmy to wyrywali, bo coś nam nie gra do naszej wysokości,
No teraz modne są takie dłuższe, zaczesywane, prawda nawet.
oczywiście, ale czasem jest i 2,5 centymetrowy ten włos, więc wtedy należy.
Okej, czyli już za długie. Mhm.
Mężczyźni też mają, bo do mnie też przychodzą klienci mężczyźni, też mają długie włosy i z wiekiem dorastają im tak zwane tutaj takie dziadki, jak ja to nazywam, czyli włoski takie dodatkowe.
Mhm.
I te włosy, gdybyśmy usunęli, to tylko nawet przycinając, to już estetyka zwiększy się, zaufanie do nas, bo twarz będzie bardziej harmonijna i przede wszystkim brew kształtuje spojrzenie, tak? Jeżeli jest porządek wokół.
No to jest oprawa naszych oczu, prawda?
Tak.
Chociaż z drugiej strony jest to pewne niebezpieczeństwo, bo tak sobie myślę, że jaka faza księżyca najlepsza, żeby tam odbudowywać?
Jest 15 dni od nowiu do pełni lepszych, ale one się dzielą na 2,5-dniowe ascendenty.
Aha.
Te ascendenty najbardziej wpływają na farbowanie i na przycinanie. Zaobserwowałam to 13 lat temu.
Czyli generalnie masz pracę przez 15 dni w miesiącu.
Nie, dlatego że już te panie, które są odbudowane, mogą przyjść w ten dzień stopujący i dłużej chodzić w kształcie.
Nie?
To też jest fantastyczne, bo
Niesamowite są te rzeczy, które opowiadasz. Musimy cię ponownie zaprosić i jeszcze tutaj będziemy kombinować w zależności. Umówimy się na taki dzień, kiedy będzie idealna faza księżyca, żeby będzie można to zrobić, dobrze? Tak. Mogę być modelką, poddam się.
pokażę też, jak różnica w farbowaniu, czyli jak skóra chwyta i jak nie chwyta.
O! To jak chwyta, jak nie chwyta już niebawem. A teraz zobaczmy, jak pięknie prezentowaliśmy się przy nowym spocie Pytania na śniadanie. To była świetna zabawa i w końcu mogliśmy my, wszyscy prezenterzy, być razem. Zobaczcie Państwo, co przygotowaliśmy dla Was.